Splot dziejowych wydarzeń przyniósł Polakom szansę odbudowania własnego państwa po wieku niewoli. Mieli się znów połączyć, uporać z biedą i powojennymi ruinami, ugasić pożogę na granicach, a wreszcie pokonać czerwonego barbarzyńcę u bram stolicy. Sto lat temu ocalili ojczyznę.
Ryszard Gromadzki, witam Państwa. To jest program Ocalenie Ojczyzny, program, w którym wspólnie z Maciejem Rosalakiem. Witam Cię serdecznie, Macieju.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Dziennikarzem, historykiem, redaktorem miesięcznika Historia do Rzeczy. Opowiadamy Państwu o wydarzeniach sprzed stu, stu jeden, stu dwóch lat. Wydarzeniach, które doprowadziły do odzyskania przez Polskę niepodległości, a istotnym segmentem tej sekwencji wydarzeń dziejowych była wojna z bolszewikami, wielkie zwycięstwo polskie w wojnie z bolszewicką Rosją. Tydzień temu obiecaliśmy Państwu, że porozmawiamy o polskim wywiadzie, wywiadzie, który odegrał kluczową rolę w zwycięstwie, w zwycięskiej wojnie z bolszewikami. I na tym dzisiaj skoncentrujemy Państwa uwagę. Macieju, Józef Piłsudski zdawał sobie sprawę z ogromnego znaczenia wywiadu w, w działaniach wojennych. Nieprzypadkowo zaraz po tym, jak znalazł się w Warszawie po powrocie z twierdzy w Magdeburgu w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku, podjął starania o ściągnięcie do Warszawy byłego podpułkownika, podpułkownika Armii Austriackiej i bardzo ważną postać w wywiadzie Austro-Węgier, podpułkownika Józefa Rybaka. Warto przybliżyć tę postać, bo to jed-, obok Ignacego Matuszewskiego jeden z architektów polskiego wywiadu wojskowego w owym czasie.
Tak jest. Przy czym Józef Piłsudski poznał go jeszcze jako młodziutkiego kapitana wywiadu austriackiego przed pierwszą wojną światową, kiedy on był wyznaczony do kontaktu z polskimi organizacjami strzeleckimi i ujął wtedy komendanta jako, cytuję, polski patriota w obcym mundurze. A ponieważ był inteligentny, oddany sprawie, to komendant wszystko zrobił, żeby go odszukać, a odszukał go w komisji likwidacyjnej w Krakowie i sprowadził do Warszawy. Już dwunastego grudnia dostał nominację na szefa oddziału informacyjnego.
dwunastego grudnia dościślijmy tysiąc dziewięćset osiemnastego roku oczywiście, czyli
Wtedy O osiemnastym roku cały czas mówimy, bo wywiad był organizowany razem z całym Wojskiem Polskim. Od razu powstała struktura. Przy czym on, ten oddział informacyjny miał na, na początku cyfr, liczbę rzymską sześć, ale potem jak większość wywiadów we wszystkich krajach miał cyfrę dwójkę, dwójkę rzymską. I te dwójkarze, prawda, dwójka, to słynne określenia. W każdym bądź razie również tego samego dnia, dwunastego grudnia, szefem najważniejszej sekcji, czyli biura wywiadowczego, powołał majora Ignacego Matuszewskiego. On go osobiście nie znał, tego byłego oficera rezerwy Armii Rosyjskiej, ale był zaangażowany w organizację wywiadu już w pierwszym Korpusie Wschodnim, tym Dowbora Muśnickiego, potem w Kijowie na rzecz organizującego się Wojska Polskiego, czyli w tych strukturach Polskiej Organizacji Wojskowej. I znał go na pewno z opinii, jakie był jako inteligentnym, pełnym determinacji w działaniu i patriotyzmie żołnierzy.
No niezwykle, niezwykle rzutki, skłonny do nie, nie, nietypo, nie, niekonwencjonalnych rozwiązań. Tak charakteryzowano Matuszewskiego.
Tak, tak. No, profesor Grzegorz Nowik powiedział, tandem Rybak-Matuszewski łączący niewątpliwie zdolności i rutynę kadrowego oficera wywiadu w przypadku pierwszego z nich z ideowością, błyskotliwością i nieszablonowymi metodami działania drugiego stworzył fundament centrali polskiego wywiadu wojskowego.
To musimy wspomnieć o jeszcze jednej postaci ściągniętej do, która uzupełniała ten tandem. Mówię mianowicie o Karole Bodeskule, czyli człowieku, który, którego ściągnął do Polskiej Centrali Wywiadu Józef Rybak. I Bodescu był twórcą polskiego radiowywiadu, który, jak się później okazało, odegrał kluczową rolę w zmaganiach z Rosją bolszewicką.
Tak, ten Karol Băudescu, nazwisko dziwaczne, a, a poza tym jest właściwie pomijany, on jest nieznany szerzej, a tymczasem to była, no niebywała zupełnie postać, dlatego że ym, on był bez, tak bez najmniejszej przesady powiedzieć, że on był na całą Europę najlepszym znawcą tego, co się w Rosji w ostatnich latach działo, ponieważ on kierował w czasie pierwszej wojny światowej całym radiowywiadem państw centralnych, a więc i austriackim, i niemieckim, na Rosję. I to zarówno za cara, jak za rządu Kiereńskiego, a wreszcie po rewolucji bolszewickiej. I znał oczywiście sposób organizacji wywiadu, który jest najbardziej skuteczny przeciwko nim i procedury, jakie tam obowiązywały. I on otrzymał tak supertajną misję zajęcia się tym samym wojsku polskim, ten Băudescu, że Właściwie najbliżsi współpracownicy Piłsudskiego często nie wiedzieli, kto to jest taki. A był to mruk, taki nieużyty, można powiedzieć, coś takiego, ale znakomity fachowiec. Jeszcze tam trzeba można powiedzieć o jeszcze jednym, jednej osobie, bo to mówimy trio, prawda? A to był kwartet może nawet, ponieważ szefem takiego wydziału czwartego, który był zajęty prowadzeniem wywiadu przeciwko Rosji Sowieckiej, tego wydziału, szefem był porucznik Wacław Jędrzejewicz. No, bardzo znana postać, przecież potem w Nowym Jorku zakładał Instytut Piłsudskiego, ale zanim opowiedzielibyśmy cały jego życiorys, to minęłoby parę odcinków. Więc tego, od tego się powstrzymamy. Natomiast jemu podlegały te wszystkie w Wojsku Polskim oddziały we frontach, oddziały drugie, czyli te informacyjne, a im z kolei podlegała cała sieć oddziałów informacyjnych i oficerów informacyjnych od, przez armię, dywizję, pułk, batalion, aż do kompanii włącznie. To był bardzo rozwinięty wywiad. I przy czym my dojdziemy oczywiście do tego za chwileczkę do, do tej misji podstawowej, czyli stworzenia radiowywiadu, znaczy podstawowej, w każdym razie do naszej opowieści, ale warto powiedzieć, że przecież wywiad, wywiad działał bardzo różnie.
Czy chaos rewolucyjny w Rosji sprzyjał skuteczności polskiego wywiadu? Jak wiemy, kilka lat później wywiad sowiecki działał na zupełnie innych zasadach. Był to wywiad już, który zapewnił szczelną ochronę kontrwywiadowczą. Natomiast w latach, których, na których się skupiamy, czyli latach dziewięćset osiemnaście dziewięćset dwadzieścia jeden, był daleki od takiego stanu, co zakładam ułatwiało nieco aktywność, działalność polskiego wywiadu.
To bardzo jest problematyczne. On miał szalenie rozbudowaną jednak tą piątą kolumnę wywiad sowiecki na naszych terenach, a to były przede wszystkim te jaczejki komunistyczne, o których żeśmy rozmawiali parę tygodni temu. Z kolei były przecież nawet w Wojsku Polskim sięgały macki tego. Ale oczywiście była to w dużej mierze improwizacja. Z tym, że jeśli chodzi o takie procedury wywiadowcze i tak dalej, to nie zapominajmy, że oni korzystali z wielu fachowców z armii carskiej jeszcze. Tak jak i my zresztą żeśmy skorzystali, jak się okazuje, dlatego że ten Baudelescu y, zaangażował y, bardzo szybko do tego, do tego biura szyfrów pana Jana Kowalewskiego, który Wiosną tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku dotarł do kraju razem z czwartą Dywizją Strzelecką Żeligowskiego. Ona była na południu Rosji, na tych stepach nadczarnomorskich i stamtąd zdążała do Polski i do Polski doszła. I bardzo dobrze. Natomiast Kowalewski, który był oficerem rezerwy, ale był oficerem rosyjskim i on by, pracował jako radiotelegrafista właśnie. A więc y, y, on doskonale znał kilka języków, to perfekt, a świetnie rosyjski. On czytał poezję, on myślał, on mówił, on znał język potoczny, on znał język literacki, znał te wszystkie y, y, skojarzenia.
Posiadał wszystkie atuty, które powinny cechować wybitnego kryptologa.
Tak jest. I, ale zadecydował ten niebywały przypadek. Może dojdźmy do tego, jak on odczytał pierwszą depeszę. A mianowicie przypadek polegał na tym, że jego kolega, który się nazywał Sroka, miał siostrę, a siostra wychodziła za mąż, co się często siostrom zdarza. No i ta siostra, w związku z tym porucznik Sroka wziął dwutygodniowy urlop, oczywiście kolega Kowalewski chętnie go zastąpił i zaczął czytać depeszę on, a nie kolega Sroka. A robił to z dużym zainteresowaniem i jedna z tych informacji szalenie go za, zaciekawiła. Jako człowiek, który był za, zaangażowany już w te, te sprawy radiotelegraficzne rosyjskie, wiedział o tym, że najważniejsze jest złap-, taki jakby z, z, znaleźć punkt zaczepienia. Dlatego, że od tego punktu zaczepienia zaczyna się później praca deszyfranta i ona rokuje jakieś wyniki. A tutaj było tak, że on znalazł w pakiecie ze stacji radiotelegraficznej Lwów dwa intrygujące telegramy zapisane kaligraficznym pismem przez podchorążego, który nawet zakreślił ramkę wokół tekstu. Pierwszy telegram był adresowany do dowództwa sowieckiej dwunastej Armii w Kijowie, podpisany przez dowódcę grupy operacyjnej Jonę Jakira oraz jego szefa sztabu. Drugi był całkowicie zaszyfrowany, z wyjątkiem pierwszego słowa delegat, które było ujęte w cudzysłów. Pan Jan patrzył na te telegramy i zaświtała mu w głowie pewna myśl. Chodziło o ten punkt zaczepienia właśnie. On wiedział, że w takim szyfrogramie nadany przez takich ludzi musi się znaleźć słowo dywizja. Słowo dywizja ma w języku polskim jedno i pomiędzy W a Z, prawda? I dywizja, prawda? Natomiast słowo dywizja w języku rosyjskim ma aż trzy litery i, ponieważ się pisze D, V, Z, ja na końcu, znak ja.
Dywizja. W związku z tym on wziął grzebień, przełamał, wyłamał zęby w odpowiednich odstępach i tym grzebieniem zaczął przeciągać przez tekst w regularny sposób i szukał takiej sekwencji znaków, a więc cyfr, które zastępowały w szyfrogramie każdą literę, gdzie co druga grupa dwóch cyfr będzie się powtarzała. A jak znalazł, dysponował już pięcioma odczytanymi literami, co stanowiło piątą część alfabetu rosyjskiego. A kolejny odkrył dzięki ewidentnemu błędowi szyfrującego, ponieważ on podał nazwisko dowódcy i szefa sztabu tekstem otwartym. I bardzo szybko znał ten yy, no, szyfrowanie poszczególnych yy, liter. Ale aby złamać do końca ten pierwszy stosunkowo nieskomplikowany rosyjski szyfr delegat, w którym dwie cyfry zastępowały jedną literę alfabetu, a do uzyskanego rzędu cyfr dodawano jeszcze dwanaście cyfr klucza, trzeba było jeszcze zidentyfikować sześć odrębnych grup cyfr, skąd brało się sześć wersji szyfru. Ale dla porucznika Kowalewskiego, który był znakomitym matematykiem, nie było to już zadanie nazbyt trudne. I tak rok przed Bitwą Warszawską Rosjanie już nie mieli tajnych szyfrów dla, do naszego radiowywiadu.
Ich szyfry zostały przeniknięte, a polskie dowództwo, co później mówił, podkreślał Józef Piłsudski, po raz pierwszy Polska dysponowała pełną wiedzą na temat ruchów przeciwnika, jego działań wszelkich.
No tak jest, on to był najsilniejszy oręż, jaki miało wojsko polskie. To bez, bez przesady. Oczywiście bez naszych dzielnych żołnierzy nic by z tego nie wyszło, ale oni wiedzieli, gdzie, znaczy ich dowódcy wiedzieli, gdzie oni mają być użyci, w jakiej sile, w jakim kierunku i tak dalej, i tak dalej. W związku z powyższym, no, wódz Józef Piłsudski tak pisał w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym. Podstawowym źródłem informacji były dane ujawniane przez radiowywiad. Przechwytywane depesze sowieckie zawierały dane ścisłe i aktualne. Bardzo często zdobywano w ten sposób tajne rozkazy z informacjami o składzie sił, planowanej marszrucie, rejonach koncentracji, terminach i kierunkach najbliższych uderzeń. Ujawniana treść szyfrogramów sowieckich zawierała również wiadomości na temat położenia naszych wojsk, jakimi dysponował nieprzyjaciel. Można było określić najsłabsze punkty atakujących sił bolszewickich, ustalić uchybienia w łączności między poszczególnymi oddziałami, braki w zaopatrzeniu w amunicję. Z adnotacji nalezionych w depeszach przechwyconych przez radiowywiad wynika, że były one odczytywane i tłumaczone w ciągu kilku godzin. Zresztą Piłsudski podawał taki przykład, jak to zostało y, odczytane. To była y, depesza, która została odczytana dziewiątego sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku o godzinie dwudziestej czterdzieści pięć ze sztabu szesnastej Armii Sowieckiej, adresowana do jej pięciu dywizji.
I sekcja szyfrów oddziału drugiego pierwszej armii, więc tego oddziału już armijnego deszyfrantów, odczytała go tego samego dnia o godzinie dwudziestej czwartej, a więc już po polsku był on gotowy, natychmiast przekazana Juzem. To był taki aparat, taki jakby pierwowzór dalekopisu. To jeszcze prawdopodobnie my, ty też w redakcjach się spotykałeś z dalekopisami.
Tak, nazywany aparatem Hughes, Hughesa chyba również.
To się Juz nazywało popularnie. Tak, tak, Hughesa, tak, tak. Telegraf Hughesa, tak. Do biura wywiadowczego oddziału drugiego N D P Naczelnego Dowództwa Wojsk Polskich, a stamtąd do sztabu generalnego. I yy, dzięki temu yy, wiedzieli dokładnie, jakie te rozkazy były, jak należy się na, do nich przy, przygotować.
Czyli absolutnie kluczowa sytuacja w, w momencie, kiedy no, była finalizowane przygotowania do kontrofensywy z Nadwieprza.
Natomiast, ale oczywiście, dziesiątki jest takich depesz. Zresztą to nawet w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym można sporo tego znaleźć. Natomiast sto lat temu przecież dokładnie, no niedługo będziemy obchodzić rocznicę Bitwy Warszawskiej, to dlaczego nastąpiło przyspieszenie uderzeń polskich wojsk i z północy, z nad Wkry, gdzie była armia generała Sikorskiego, i przede wszystkim z południa, z Nadwieprza, gdzie były te cała jedna armia i cała grupa uderzeniowa Rydza Śmigłego, to wszystko pod dowództwem samego Józefa Piłsudskiego i co przyniosło triumf w Bitwie Warszawskiej. A to nastąpiło dzięki naszemu wywiadowi radiowemu, który trzynastego sierpnia przechwycił depeszę sztabu Tuchaczewskiego nakazującą rozpoczęcie natarcia na Warszawę. Myśmy o tym dokładnie wiedzieli. Wiedzieliśmy, jak które armie będą atakować, w jakich kierunkach będą atakować.
Zdumiewające jest to, że udało się utrzymać w tajemnicy przed bolszewikami fakt, że dysponujemy znajomością ich szyfrów.
Może dlatego, że Piłsudski od samego początku, on był przecież znakomitym konspiratorem, yy, miał to wszystko yy, przecież w, w małym palcu, to była jego natura w ogóle druga. To przecież on tak bardzo utajnił w ogóle tą całą misję Bodeskuła i tak naprawdę to poza tym biurem szyfrów i samym Bodeskułem i samym naczelnikiem to niewiele kto więcej o tym wiedział, prawda? Natomiast tu jeszcze powiedzmy o jeszcze jednym przykładzie, jeżeli mamy jeszcze czas, prawda, bo to jest coś niebywałe zupełnie, co się stało piętnastego sierpnia dwudziestego roku,
To będzie ostatni akcent naszego dzisiejszego programu w takim razie.
ale to jest koniecznie trzeba powiedzieć. I to wtedy ten ułani zdobyli Ciechanów, a tam również kancelarię sztabu czwartej Armii Sowieckiej, jedną z dwóch jej radiostacji utrzymujących łączność z dowództwem w Mińsku. A armia ta czwarta szła nad Dolną Wisłę, żeby przejść tam koło Płocka, koło Torunia i tak jak Paskiewicz w, w czasie powstania listopadowego zaatakować Warszawę od zachodu. No i tymczasem myśmy złapali tą radiostację, przestrojono największy polski nadajnik na częstotliwość sowiecką i tak skutecznie Zagłuszono jego nadajniki, nadając bez przerwy przez trzydzieści sześć godzin Nowy Testament, bo tylko <laughs> Nowy Testament miał najwięcej, to była największa książka, jaką mieli pod ręką. I nadawali, i nadawali bez przerwy Nowy Testament, że druga z sowieckich radiostacji stała się bezużyteczna. I czwarta armia szła sobie dalej nad Dolną Wisłę na zatracenie, a tymczasem nasza armia piąta generała Sikorskiego za jej plecami uderzyła w bok sił atakujących Warszawę.
A gdzieś w eterze brzmiała dobra nowina.
A na koniec cytat z Tuchaczewskiego z jego pochodu nad Wisłę. Piąta armia przeciwnika była uratowana i zupełnie bezkarnie, mając na flance i tyłach naszą potężną armię złożoną z czterech dywizji strzelców i dwóch dywizji jazdy, nacierała dalej na naszą armię trzecią i piętnastą. Takie położenie, wprost potworne i nie do pomyślenia, pomogło Polakom nie tylko zatrzymać ofensywę armii trzeciej i piętnastej, ale jeszcze krok za krokiem wypierać ich oddziały w kierunku wschodnim. Krok za krokiem dostał po prostu niebywałe wciry wtedy. A o tym, że sam wysłał czwartą armię śladem Paskiewicza, jak analfabeta nie zabezpieczył południowego skrzydła swego frontu przed uderzeniem Piłsudskiego, już nie napisał.
Dyskretnie pominął ten fakt. Jeszcze raz ci dziękuję, dziękuję za tę opowieść.
I nie napisał.
Wszystkiego dobrego. Do, do usłyszenia, Maćku.
Dziękuję za tydzień. Do widzenia.
Maciej Rosala, Krzysztof Gromadzki. Oglądali Państwo program Ocalenie Ojczyzny. Dziś o wyjątkowej roli polskiego wywiadu, polskiego radiowywiadu w zmaganiach z bolszewikami w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku. Do zobaczenia.